Cześć, dzisiaj pogadamy sobie o wszystkich generacjach B M W serii trzeciej, które wyszły na przestrzeni ostatnich pięćdziesięciu lat. Zapraszam. Pierwszą generacją serii trzeciej jest generacja E dwadzieścia jeden, produkowana w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy. Auto wyróżniało się dynamiczną, agresywną sylwetką, która przypominała rekina. Model dostępny był w wersjach dwudrzwiowy sedan oraz cabrio. Pod maską znalazły się benzynowe silniki M dziesięć i M dwadzieścia, R cztery oraz R sześć. Moc wynosiła w zależności od wersji od siedemdziesięciu sześciu do stu czterdziestu pięciu koni mechanicznych. Montowano skrzynie manualne, jak i automatyczne, a samochód był napędzany na tylną oś. Łącznie wyprodukowano około miliona trzystu tysięcy egzemplarzy pierwszej serii trzeciej, a cena, jaką trzeba wyłożyć, waha się od około trzydziestu pięciu do sześćdziesięciu pięciu tysięcy. Kolejne B M W E trzydzieści, produkowane w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Była to już druga generacja legendarnej serii trzeciej. Samochód wychodził z ogromną gamą silników pod maską, między innymi najsłabszym trzysta dwadzieścia cztery D generującym osiemdziesiąt sześć koni i najmocniejszym występującym w topowych odmianach M trzy sto dziewięćdziesiąt pięć koni. I właśnie to M trzy było ówczesną legendą motorsportu, bo w ciągu pięciu lat startów zdobyło około pięćdziesięciu tytułów i tysiąc pięćset pojedynczych zwycięstw. W odmianie M trzy zmodyfikowanie zawieszenia zmusiło na wymianę błotników, które zyskały charakterystyczne wybrzuszenia. Opracowano również przedni i tylny zderzak, spoiler na tylną klapę, nakładki na progi, a nawet specjalną szybę z tworzywa sztucznego, dzięki czemu znacząco poprawiono własności aerodynamiczne. Mieliśmy normalne M trzy, jak i wersję Evo generującą dwieście piętnaście i M trzy Evo dwa dwieście trzydzieści osiem koni mechanicznych. Wiele osób chwali samochód za prosty, konstrukcyjnie pozbawiony skomplikowanych rozwiązań i odznaczający się dużą trwałością, zaś z drugiej zachowujący klasyczny układ napędowy, czyli silnik z przodu, napęd na tylną oś, doskonale zestrojony w kwestii prowadzenia i zawieszenia. E trzydzieści mogliśmy spotkać w kilku wersjach nadwoziowych, między innymi czterodrzwiowym sedanie, pięciodrzwiowym kombi, dwudrzwiowym coupé i dwudrzwiowym cabrio. Obecnie E trzydzieści dostaniemy w granicach od trzydziestu do czterdziestu tysięcy złotych, w zależności od wersji silnikowej i stanu, w jakim został zachowany. Trzecią generację modelu produkowano w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt do dwa tysiące. Nazywano ją E trzydzieści sześć. Auto było większe i masywniejsze od swojego poprzednika, a jego kształty przyrównywano do delfina. E trzydzieści sześć wychodziło w kilku wersjach nadwoziowych, takich jak cabrio, compact, touring, coupé oraz sedan.
Mieliśmy również najbardziej sportową odmianę M trzy, występującą w wersji coupé, w sedanie oraz kabriolecie. Ogromny wybór, jeśli chodzi o silniki. Najsłabszy trzysta osiemnaście T D S generował dziewięćdziesiąt koni, zaś najlepszy trzy dwa R sześć generował trzysta dwadzieścia jeden koni. Samochód wychodził zarówno ze skrzynią manualną, jak i automatyczną. Samochód wyróżniał się nienagannie elegancką sylwetką oraz sportowym charakterem. Model okazał się ogromnym sukcesem i do dziś uważany przez wielu za najbardziej udany w rodzinie serii trzeciej. B M W serii trzeciej E czterdzieści sześć jest następstwem generacji E trzydzieści sześć. To czwarta odsłona tego modelu. Auto zadebiutowało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, a produkcję zakończono w dwa tysiące piątym. Stylistycznie nowa generacja nawiązuje do swojego poprzednika. Tradycyjnie pozostał tylny napęd, choć dostępne były również wersje z napędem na wszystkie koła. Dostępnych było pięć wersji nadwoziowych: coupé, kabriolet, sedan, kombi oraz kompakt. Mieliśmy oczywiście również wersję M trzy, które mogliśmy spotkać w coupé, jak i w kabriolecie. Kolejną, już piątą generacją B M W serii trzeciej jest generacja E dziewięćdziesiąt, która zadebiutowała w dwa tysiące piątym roku. Najsłabszym silnikiem był silnik o oznaczeniu trzysta szesnaście i generujący sto dwadzieścia dwa konie mechaniczne, zaś najmocniejszym był czterolitrowe V osiem montowane w odmianach M trzy generujących czterysta dwadzieścia koni. E dziewięćdziesiąt w nadwoziu sedan można kupić już od dwudziestu tysięcy złotych. Gdy samochód zadebiutował na rynku, był jednym z najlepiej prowadzących się samochodów w segmencie D. Stało się tak za sprawą konstrukcji układu napędowego i jego osadzenia w nadwoziu. Silnik został tu maksymalnie cofnięty, skrzynia biegów znajduje się zaraz za nim, a napęd przekazywany jest na tylną oś, dzięki czemu samochód jest idealnie wyważony. Szóstą generacją serii trzeciej jest F trzydzieści, produkowana w latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące osiemnastego. Najsłabszym silnikiem w F trzydzieści jest trzysta szesnaście D generujących sto szesnaście koni, zaś najlepszym trzysta trzydzieści pięć i generującym trzysta sześć koni. Generacja F trzydzieści była najlepiej sprzedającą się B M W ówczesnych lat. Zawdzięczał to między innymi ponadprzeciętnemu komfortowi w podróży, którego nie oferował żaden samochód w tej klasie, oraz dzięki sportowemu wyglądowi, który naprawdę cieszył oko. Ceny samochodu wahają się od sześćdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu pięciu tysięcy złotych. No i wreszcie czas przyszedł na ostatnią, siódmą generację o oznaczeniu G dwadzieścia. Produkowana jest ona od dwa tysiące osiemnastego do dzisiaj. Występuje w dwóch nadwoziach, sedan o oznaczeniu właśnie G dwadzieścia oraz kombi, czyli jak to się mówi w języku B M W Touring G dwadzieścia jeden.
Oferuje bardzo dużo silników, diesla, jak i benzynowe, mamy również hybrydy. Najsłabszym silnikiem jest silnik dwa zero szesnaście D o mocy stu dwudziestu dwóch koni, zaś najlepszym trzy zero o oznaczeniu trzydzieści D generującym dwieście sześćdziesiąt pięć koni. Oczywiście nie mogło zabraknąć legendarnego M trzy, które w tej generacji ma oznaczenie G osiemdziesiąt. Pod maską trzylitrowy silnik R sześć z podwójnym turbodoładowaniem oferujący moc czterystu osiemdziesięciu koni mechanicznych w standardowej wersji, zaś w wersji Competition pięćset dziesięć koni. Za nowy samochód z salonu przyjdzie nam zapłacić w okolicach dwustu tysięcy, zaś za używany zapłacimy od około stu trzydziestu do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Od momentu debiutu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku sprzedano około dwudziestu milionów egzemplarzy B M W serii trzeciej. Seria trzecia jest najpopularniejszym i najlepiej sprzedającym się modelem w historii marki B M W, zdobywając uznanie na całym świecie dzięki połączeniu sportowej dynamiki, komfortu oraz zaawansowanych technologii.